Te paski, kurka. Ale dobra.
Ludzie czczą cię, panie.
Żarełka to mamy, proszę was, pod dostatkiem, tylko ja jestem jeszcze ciekawy.
Kmiecie się dobrze odżywiają.
Aha, tutaj się patrzy.
To przysporzy ci poważania.
No, no, no. Ale patrzcie, ile mamy żarełka, jak fajnie w ogóle te animacje wyglądają, lol, fajne. Dobra, teraz pytanie, czy my możemy jeszcze coś wybudować, bo chyba już wszystko, co możemy, żeśmy zrobili. Tu jeszcze możemy świnkę zrobić, aczkolwiek... O, tutaj się jeszcze zmieści, dobra. Respekt, respekt. Co my tu możemy zrobić? Może więcej żarełka im damy, co? O, tak, tak o jedno. Racje dodatkowe, dobra.
Dodatkowe porcje przyjemnie.
No przyjemnie, przyjemnie.
Słucham? Powiedziałeś, że nie trzeba płacić podatków? Coś niesamowitego.
Ludzie, jakbym ja miał jeszcze jakieś, pie- jakieś pieniądze, to bym jeszcze wam to rozdał i by jeszcze to było.
Uczta przydała splendoru naszemu zamkowi. Jeśli nadal będziemy organizować uczty, król z pewnością pasuje cię na rycerza.
Lol, czternaście tego, czternaście szacunku poszło. Fajnie. A to jest oczywiście nasz lord, patrzcie. Dobra. Świnki oczywiście wolny wybieg. E, I czekamy, czekamy. Już, y, jak się nazywa? Marcheweczek już mamy pod dostatkiem. Teraz tylko, no jeszcze, żeby tak jeden ogrodnik właśnie, który już tutaj będzie, o, idzie, e, zaniósł i już będzie ok. Więc teraz tylko świnki i respekt. Następne święto, tak jest, wszystko. To co, to ryba, jakiś węgorz jest czy coś. Tutaj widzę jakaś kaczka, nie kaczka, warzywa, wino. Dobra, dobra, do, do wszystkiego się oczywiście dojdzie, ale no mówię. Teraz trzeba... Em, właśnie od razu zobaczę, ile mam jeszcze żarełka. E, co to my, znaczy nasi kmiecie nie umrą em, z głodu, także patrz, jak to idą jeszcze, kurka, felek te. Ciekawe, czy w tym spichlerzu jest, że tak powiem, chyba jest coś takiego jak właśnie limit pojemności. Bo jeśli możemy postawić drugi spichlerz, to znaczy, że jest. Em, także, no ale na szczęście jeszcze mieści wszystkie nasze zapasy, więc jest ok. Co to jest? Mi się wydaje, że to jest jakiś specjalny kamień, tu będzie można jakiś kamień wybudować, tak mi się przynajmniej wydaje. I tak. Dobra, tutaj statki oczywiście zatonięte. E, tutaj, nie wiem, czy pamiętacie, jeśli było opowiadanie właśnie o tym pierwszej misji, tutaj był ten król i tak dalej, to tutaj był jakiś taki wieloryb, ale coś teraz się nie chce pojawić. Ale no, wiecie, ale ptaki zasuwają, patrzcie.
Ptaki też biją, nie tylko ten. Jakieś świnie czy coś, patrzcie. O, fajne. Czyli ze, ze wszystkiego, co można, pozyskują mięso. Mnie to bardzo cieszy. To teraz pytanie, czy... Wiecie co? Zburzymy ten sad i w razie czego walniemy to jeszcze jeden spichlerz.
Ten budynek już mamy, panie.
A, czyli nie można. Ej, no to fajnie. Dobra, to, to mi akurat pasuje. To walniemy jeszcze świnki. O, pięknie. O, to teraz będziemy mieli normalnie tego mięsiwa, że to już jest... Ale fajnie, fajnie, fajnie. Dawać mi tutaj jeszcze jakieś kolejne święto. Ta. Ludzie się bawią. Tutaj już elegancko. Patrzcie, świnkę zniosą i zaraz będzie rzeź. <laughs> Niewiniątek. Dobra. Już prawie mamy. Nie wiem, czy to jeszcze brakuje jakiegoś tutaj warzywka. Ale chyba najwidoczniej, bo pasek nie jest do końca zielony. A za to jeszcze respekt. Respekt by się przydał. Może damy wam jeszcze więcej jedzonka.
Podwójne racje to znakomicie.
O, i od razu przed respekt. Czyli jakbym miał kasę, to byśmy mogli im jeszcze dawać jakieś podatki, więc to by jeszcze dało więcej szacunku. Ale dobra, teraz czekamy jeszcze na kolejną ucztę. Niech tam i pójdą nasi yy, poddani się najedzą i będzie elegancko. O, kolejne dwa respekty. Idzie, idzie. Dobra. Tartak, skład. A to skład, tam wiecie. Ogród warzywny. Tutaj by się jeszcze przydało coś wybudować, ale to już do innego lorda podlega. Zobaczymy zaraz ja, jakieś harbury, ale... Lord, lord, co to jest? Właśnie, co to są te harbury? To jacyś najemni są? Nie, to jest chyba po prostu jakiś zwykła, e, zwykły budynek, coś. O, tu macie wilki, patrzcie. Jak zasuwają. Dobra. Także widzicie, mapa jest nawet spora. Co tutaj? To jest łucznicy, o. Fajne. Dobra. Ale tak jak mówię, na razie lecimy w ekonomię, nie w ten, w atakowanie. Yy, i tam obleganie i tak dalej, i tak dalej, więc yy, dobra. Dajcie jeszcze tutaj ty, ty święto jakieś, nie? Spodziewani goście, trzy następne święto. Już wszystko jest przygotowane teraz. Ha. Menu. Pomoc. Eee, nie, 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 to nie, to nie, to nie, to. Rozpocznij nowa powróć do gry, dobra.
Słucham? Powiedziałeś, że nie trzeba płacić podatków? Coś niesamowitego.
No, no nie trzeba, nie trzeba. Tylko co to jest? To są jacy bażanty chyba, no bo w sumie na kury to by nasi myśliwi nie atakowali ich, także o. Dobra. No, już mamy prawie, że cały respekt, no. Jeszcze, o, patrzcie, chyba te są goście już.
No nie wiem. Ale jak widzicie, będzie można też robić, em, budować, znaczy się te em, chaty wędkarzy, czy tam rybaków, o rybaków raczej. Jakieś tej ryby, jakieś węgorze będą, czy coś. Kur, jakieś karmniki będą, kurka, ale tego będzie, no. Dobra, dobra, dawać mi tu jeszcze ten... O, o, no już chyba jest, nie? trzydzieści, trzydzieści cztery poszło respektu, ja cię. No dobra, ale no... Już chyba wszystko jest, nie? Czy nie? Jeszcze trochę respektu, jeszcze troszeczkę świnek potrzeba. Także świnek możemy jeszcze dorobić najwyżej. A nie, już jest.
W istocie dobrze zrobione. Dowiodłeś swej prawości. Powstań, panie rycerzu!
A, chyba zwycięstwo będzie. Teraz czekam na zakończenie misji, właśnie. Oczywiście jest ta cała kuchnia, elegancko, następna misja.
Teraz jesteś rycerzem. Daję ci we władanie drugą domenę. Znajdziesz tam zniszczony zamek. Życzyłbym sobie, abyś przywrócił mu dawną świetność i jak najszybciej się przeprowadził.
E, dobra, czas do porażki, czyli trzeba jak najszybciej e, odbudować zniszczony kasztel. Porady. E, tutaj problem, problemem jest ogień. Nie wolno ci zapomnieć o wzniesieniu odpowiedniej liczby studni, które ci będą potrzebne w tej misji. Dobra, upewnij się, że każda część twojej posiadłości ma przynajmniej jedną studnię, to za, y, bo zapobiega to wszystko pożaraniu i rozprzestrzenianiu. Tak. Zbuduj kamieniołomy i postoje dla wołów, tak jak to możliwe. Dobra, dobra, dobra. Buduj postój, tak, tak, wystarczy kamień do zrujnowego koszta. Postój wozaka, umieść wóz blisko posiadłości, do której masz zamiar przywozić materiału, to, to skróci czas drogi. Dobra, czyli dostaliśmy, że tak powiem, kolejny teren.
Ostatnie gorące lato wysuszyło ziemię i spowolniło wegetację. Doradzam ochronę przed pożarem i przyspieszenie przeprowadzki. Konie i wozy dostarczą nam kamień, jaki wyprodukujemy.
No dobra, ale...
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Dobra, dawać tutaj kamień, oczywiście. Jednak to zburzymy, te, te chaty drwala, yy, pół nie drwala, tylko myśliwych.
Jesteśmy teraz posiadaczami sąsiednich włości. Mnisi pomogą nam odbudować zrujnowany zamek, ale musimy im dostarczyć kamień.
Dobra.
Kiedy będzie już w naszym składzie, możemy go wysłać do nich, korzystając z usług wozaka.
I teraz tak o, woły, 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 woły. Tutaj zrobić jak najwięcej tego by trzeba było.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Co się nie da, dawaj postój wołów.
Mój panie, obawiam się, że jesteśmy nieprzygotowani na wypadek pożaru. Zalecam rozmieszczenie kilku studni najszybciej, jak to możliwe.
Dobra, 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 tylko teraz pytanie, gdzie to jest? Studnia, dobra. E, studnię walniemy gdzieś tutaj, tutaj walniemy studnię, niech się wszystko robi. Pyk, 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 niech też kmiecie tutaj chodzą.
Potrzeba drewna, mój panie.
Nie ma drewna, dobra.
Ale tak czy jak już mamy pieniądze, e, więc, więc jest spoko. Studnie też mamy, ale wybudujemy jeszcze je-, więcej, także mm, chata drwala by się jeszcze przydała, powiem wam. Dobra, tu jest troszeczkę jeszcze drewna, tu jest drewna, tu jest... Yy, uła, co ja robię? To jest chata, a nie chata drwala. Yy, także źle. Mm, tu jest chata drwala. Tartak znaczy się. Dobra, pyk. I tutaj tak, od tej strony, żeby tam wilki nam nie przeszkadzały.
Potrzeba drewna, mój panie.
Nie ma drewna, dobra, także czekamy. Był troszeczkę tam fej, ale co tam. Yy, ale widzę, że nie ma kto pracować, także...
Budynki zamkowe płoną, mój panie. Miejmy nadzieję, pożary rozprzestrzeniają się, mój panie.
Uła.
Musimy pospieszyć się z przeprowadzką. Nasz drewniany zamek nie wytrzyma tego długo.
No dobra, dobra, my się to wszystko przeprowadzimy, ale teraz pytanie, bo nie mamy kmieci, więc trzeba właśnie zrobić budynki chyba. E, znaczy chyba na pewno. I to od razu zwiększy naszą popula-, y, populację. Więc dawać, dawać, dawać tutaj te drewienko, szybko. Bo to nie ma tutaj kurka felek iść do stu-, studni, no. No róże się, no. Oła, już poszło jedno. Dobra, odbuduję się, odbuduję się najwyżej.
Chyba w życiu tyle nie zjadłem. Jesteś szczodry, mój panie.
No dobra, wiem, że jestem szczodry, bardzo.
Chyba znam drogę.
Dobra, ale już ma, możemy zrobić chaty. Pyk, pyk, wszystko jest. Tutaj, dawać, dawać więcej drewna, więcej drewna dawać. No. Śmiało. Dobra, mamy drewno.
Płoną budynki, panie!
Kolejne. Domki. Dobrze, dobrze, dobrze jest. Jest elegancko.
Nie da się tego tutaj postawić, panie. Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Tu. Dobra, no teraz już powinno być wszystko w porządku. E, także tak czy jak jeszcze drewno nam potrzeba i trzeba będzie zrobić kolejne, em, kolejne studnie. I to dużo studni. Bo to się tak naprawdę wszystko pali i to, to nie jest fajne. E, czas do porażki. Ha, to u, upływa, dobra. My tu mamy zrobić ten zniszczony zamek, tak? Ale widzę, że już y, kamieniołom chodzi.
Budynki zamkowe płoną, mój panie. Miejmy nadzieję, że nosi woda będzie w stanie zapanować nad tym piekłem.
Dobra, dobra. No chodź, co jest? Aha, bo to jest... Aj, wiem już, o co chodzi. Ale ja teraz faila popełniłem, o kurka. O, tutaj będzie. Dobra, dobra, chodzić, chodzić, chodzić mi tutaj szybko z tymi wiadrami, no. To tu już zaraz wszystko zacznie się palić i tyle będzie. A nie chciałbym tego.
Płoną budynki, panie!
Trzeba było znowu wszystko oddać od razu. No ale nosić, nosić te drewno, co jest? Znaczy wodę.
Studnia, no studnia jak to studnia, no powinna być, no. Patrzcie, wszystko się zjara, ja was... Ja was nie mogę. Czego żaden kmieć nie chce iść do studni pracować? No tutaj był jeden, o patrzcie, jest, jeden elegancko stoi, dobra. Rozumiem, ale... Czego tu nie chce? Idzie dopiero, patrzcie, idzie dopiero ludu. No nic, trzeba będzie tu więcej zrobić studni. Także czekamy jeszcze na te drewienko, które zaraz mam nadzieję, że tu będzie. Dobra, tutaj są studnie, tutaj też wybudujemy studnie.
Budynki zamkowe płoną, mój panie! Miejmy nadzieję, że nosiwoda będzie w stanie zapanować nad tym piekłem.
No też mam taką nadzieję, dobra, ale chodzić, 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 chodzić. Nie, naprawdę trzeba tyle tych studni tutaj nabudować, że to jest głowa mała.
Płoną budynki, panie!
No i chodź, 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 wylewaj, wylewaj to już wodę szybko. Bo jak to pójdzie kamieniołom... Dobra, jest cały, elegancko. Jed-, jednym tym, jednym wiaderkiem się ugasiło. Ehm, dobra, ale tutaj jest wszystko się jara, ja ciebie.
Chyba znam drogę.
Też znam drogę, ale ja bym chciał jeszcze troszeczkę więcej drewna, a tu drewna jest bardzo mało. Kiedyś mieliśmy tyle, a teraz prawie że nic. Patrzcie, i kolejny budynek poszedł. No ja ciebie. Czas do porażki. Teraz pytanie, ile tego kamienia na pewno trzeba? No nie wiadomo, ale troszeczkę na pewno. Także tutaj na pewno jest wszystko zabezpieczone, bo jest bardzo dużo studni. Patrzcie, jedna, druga, trzecia, tutaj czwarta. Ale za to tutaj nie ma. I to mnie boli. Eee, na pewno trzeba zrobić woły. To jest podstawa.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Co się nie da, pewnie się da. Dobra. Dobra, styknie. A nawet fajnie ułożone, proszę ja was, patrzcie. Dobra, tutaj już jest jeden w pogotowiu.
Mamy kamień, ale nasz wozak wciąż czeka na twe rozkazy. Powinieneś mu nakazać ruszać naprzód i dowieść kamień do naszych nowych włości.
Tutaj też, więc lecimy w studnię. A co tutaj tyle? Tutaj było chyba właśnie te świnki i domy. Dobra, ale nie, nie bójcie się, wszystko będzie ok. Teraz jeszcze tych wołów, żeby ten transport był jak najszybszy normalnie. Raz, dwa i tutaj jeszcze się jakiś zmieści. Tak, trzeci, dobra. Nosić, nosić.
Budynki zamkowe płoną, mój panie!
Gdzie?
Miejmy nadzieję, że nosiwoda będzie w stanie zapanować nad tym piekłem.
A tutaj, no. Ale chodzą, chodzą. Bie-, bierz wodę, bierz wodę, gościu. Z życiem, dobra. Tu, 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 gdzie? A nie, to już się nie pali, dobra. Tutaj, patrzcie go, jakie... Ale dobra, dobra. Palą się, ale nie jest najgorzej.
Ale dali misję, ja ciebie. Dobra, mm, teraz pytanie, czy my tu na pewno wszystko, wszystko na pewno mamy? Postój właśnie woźniaka. I tego żeśmy nie zrobili. I tego żeśmy nie zrobili, a ja się dziwię, że mi tutaj nie chcą transportować y, tego, kamienia. Patrzcie, no.
Panie, jako że po raz pierwszy korzystasz z postoju wozaka, udzielę ci kilku prostych porad, jak go używać. Wybierz towary, które chcesz wysłać, panie. Zauważ, że po lewej stronie pojawiło się menu wyboru rodzaju towaru.
No dobra, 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 ale w sumie gdzie wy teraz z tym kamieniem?
Wybierz towary.
Ehm. Dobra, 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 spoko, spoko, ale... A wy tutaj dajecie, a my chcemy tutaj. Czyli em, trzeba by było... Bo kamienia jeszcze chyba nie mamy. Nie mamy, dobra. Ale czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Wybierz towary.
Ja nie chcę ani tego, ani tego. Tylko na pewno trzeba tutaj wybudować chyba ten skład woźniaka i dlatego.
Wybierz towary. Teraz wybierz ilość, jaką chcesz wysłać, panie.
No dobra, ale ja bym chciał tutaj wziąć kamień, bo tutaj widzę, że kamień mamy tylko tutaj, tak? Więc... Więc dobra, woły tutaj transportują. No okej, idą, idą, idą.
Budynki zamkowe płoną, mój panie! Miejmy nadzieję, że nosiwoda będzie w stanie zapanować nad tym piekłem.
Nosi woda. <laughs>
Płoną budynki, panie!
Dobra, wiem, że wszystko płonie. Czas do porażki też jest coraz krótszy, a ja chcę tutaj po prostu przetransportować yy, ten.
Wybierz towary. Praca wstrzymana, mój panie.
Jaka praca wstrzymana.
Wybierz towary.
O! To chcę.
Wybierz towary.
Dobra, już wiem, o co chodzi.
Wybierz towary.
Pyk, pyk i pięćdziesiąt.
Wybierz ilość.
Pojedyncza.
Na koniec kliknij na posiadłość. Budynki zamkowe płoną, mój panie. Miejmy nadzieję, że nosiwoda będzie w stanie zapanować nad tym piekłem.
Dobra, poszło, patrzcie. No, i teraz kamień elegancko. I o to mi się rozchodziło. I teraz stąd powinni em, brać, przynajmniej tak mi się wydaje, znaczy ogólnie to już od razu do zamku go zawiozłem, ten kamień, ale jeszcze, jeszcze chcę tego kamienia wysłać.
Wybierz towary. Jak często, panie? Wskaż cel.
Nieprzerwana. Pyk. Niech leci tam. Dobra. I teraz powinno być ok. Albo tutaj do magazynu to da, albo od razu na, e, na ten klasztor, tak? Także no zobaczymy, ale chyba najpierw do składu magazynów, a potem y, poleci do... Tak, tak, tak. Dobra, i teraz stąd powinno iść tutaj, o.
Tak, o, teraz mnisi się ruszyli. Dobra, i oni teraz będą nosić elegancko, dobra, wiadomo już o co chodzi. E, także dwa to są za dużo, więc to trzeba...
Wybierz towary. Wybierz towary. Wybierz towary.
A dobra, nieważne.
Wybierz towary. Jak często, panie?
pięćdziesiąt, tutaj nieprzerwana i niech leci.
Towary są w drodze, mój panie.
I ciągle będą nosić. Okej. To ja rozumiem. E, tutaj widzę, że mamy już... E, ile jest w ogóle? Co? Serio? Nie mamy tego? Znaczy się spalił nam spichlerz? Co? No dobra. Zrobimy od razu dużo, bardzo dużo studni tutaj, bo to tak nie może być.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Dobra. Eee, oni tutaj niosą, niosą. siedem procent i troszeczkę będą musieli ponosić. Aczkolwiek szybko to idzie, nie powiem. Tylko więcej kamienia, więcej kamienia. Dobra, niech on już ciągle wozi.
Wybierz towary.
Ale ja chcę go zniszczyć i co? Nie mogę.
Wybierz towary.
Dobra, bo tutaj ma bardzo dużo.
Wybierz towary. Wybierz towary.
Em, pyk, pojedyncza i pyk.
Jak często, panie? Towary są w drodze, mój panie.
I powinno iść. Tak jest. Dobra, jeszcze raz.
Wybierz towary.
Pyk, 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 pyk.
Jak często, panie? Wskaż cel.
I kolejny powinien szedł wóz zaraz. Znaczy po nim, bo to tak po, po jednym chodzi. Ale dobra, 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 damy radę. Jest dwanaście procent. Ale szy-, dużo kamienia trzeba, bardzo dużo. W piętnastu procentach, więc jeden to jest jeden procent tylko. Serio? jeden procent to jest... A właśnie, ile ma tu mamy? Jak to się nazywa?
Twoja popularność wzrasta.
Dobra, ale kamień... Dob-, dobre jest to, że przynajmniej kamień jest ciągle dostarczany. Tutaj idzie porządna ilość, fajnie.
Wybierz towary.
Dobra, e, tutaj widzę, że my w ogóle nie ogarniamy z, e, właśnie wydobyciem kamienia, więc trzeba więcej kamieniołomów. Dobra, tutaj niech będzie jeden. Ale fajnie to zrobili, że taki rynek między właśnie swoimi posiadłościami, elegancko. Mnie się tam podoba. Dobra, pyk, pyk, pyk. Czy mamy więcej tego kamienia?
Wybierz towary.
Pewnie, że mamy. Ale to on, ja chyba to ustawiłem nieprzerwalną, nie? No to powinno iść.
Wybierz towary. Jak często, panie?
Wskaż posiadłość, która będzie celem. Pyk.
Została wysłana zmniejszona ilość, panie.
Dobra, dobra.
Twoja popularność... Budynki zamkowe płoną, mój panie. Miejmy nadzieję, że nosiwoda będzie w stanie zapanować nad tym piekłem.
Uuu, a to czasami... Dobra, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj, gościu. Studni nie możemy zrobić, bo nie mamy tyle drewna, więc poszło. Także... No jest, jakby się nie patrzeć, to utrudnienie, ale...
Zapasy żywności są bardzo małe, panie.
Właśnie, właśnie, właśnie tutaj... Nie, nie, źle, źle, źle.
Zapasy żywności kurczą się, panie.
Ja tu chcę racje już normalne, bo tu teraz już ich nie musimy rozpieszczać. I teraz... Yy, kurka, felek, wszystko poszło. Eee, więcej drewna by się przydało. Dobra, czterdzieści dwa procent, dobra. Czas do porażki, no to jakbyśmy się sprężyli, to może i by się udało, aczkolwiek no wątpię.
W tym miesiącu żywność nie jest wydawana. Wybierz towary.
Jak często, panie?
Dobra, pojedyncza niech leci tutaj ciągle.
Towary są w drodze, mój panie.
Niech oni noszą. Ale no nie jest dobrze. No trzeba było to szybciej chyba zrobić, mi się wydaje. Chyba żeby naprawdę tak nosili ciągle, bo to fajnie tak leci. O, ten idzie do magazynu, ten tutaj zanosi i jest w miarę w porządku, synchronizacja i tak dalej. Ale mam nadzieję, że zdążymy, no bo to, to będą normalnie numery, jak nie zdążymy. E, dobra. Dajcie tutaj już sady, naprawdę, bo mamy tak tego mało. W ogóle drewna mamy mało, bo coś... Stąd możemy przenieść drewno, właśnie.
Wybierz towary.
Pyk.
Jak często, panie?
Pyk. I tutaj dajcie.
Towary są w drodze, mój panie.
I teraz wysłaliśmy sobie troszeczkę drewna chyba, nie? Chyba tak.
Wybierz towary.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Jak często, panie?